Sponsorem programu jest Orlen.
Tak, to całkiem sporo i w takim męskim gronie w wieku lat osiemnastu dziewiętnastu poza treningami, co się na tych zgrupowaniach robi?
No, wiadomo, gdzieś tam fajne miejsca jeździmy, to też sobie zwiedzamy. Yy, zawsze coś tam wykorzystamy czas, jak mamy. Faj- Oczywiście, no też yy, no bywa nieraz tak, że mamy luźniejszy czas, to sobie gdzieś wyszliśmy tam yy, po, po, po cichu. <laughs> Po cichu gdzieś.
Zawsze nieoficjalnie.
Tak, nieoficjalnie, czy tam gdzieś sobie, nie wiem, yy, yy, potańczyć. Trener nieraz dawał tam zgodę do którejś godziny, tam ten, prosiliśmy, żeby jeszcze godzinę tam na przykład przedłużył. Więc jak to, no mówię, no obóz obozem, ale tam mieliśmy sobotę i wszystko, jak ktoś mówi grzecznie, ale sobie chodziliśmy gdzieś i no tak coś innego poza sportem się trochę rozluźnić, nie? Więc.
Sponsorem programu był Orlen.